Podobno 20 lat temu ktoś tu popełnił samobójstwo i skoczył z czwartego piętra. Kumulując to, że w okolicy czaił się seryjny morderca, byłam przerażona i szłam prawie trzęsąc się. A więc idę między blokami i jakieś 20 metrów przed wejściem do lasu zauważyłam mojego wujka. Widać było, że był zmaltretowany stratą rodziny i prawdopodobnie psycholog polecił mu spacery. Pomachałam mu i poszłam dalej, będąc bardziej pewna siebie, gdyż ktoś znajomy był w okolicy. Jednak on zaczął się do mnie zbliżać. Usłyszałam coraz głośniejsze kroki zbliżające się do mnie zza pleców i szelest liści. Niepewnie się odwróciłam i krzyknęłam: hej wuj. I tyle. Dalej nie pamiętam. Pamiętam, jak przez ułamek sekundy dostrzegłam jego wyraz twarzy i był on przerażający. Połączenie sfrustrowanego, zmęczonego i szalonego mężczyzny w dodatku z ogromnymi dołami na oczach. Obudziłam się w zniszczonym pomieszczeniu, przypominającym piwnicę, choć wyglądało to po prostu jak zwykły pokój. Wydaje mi się, że był on oklejony dźwiękoszczelnymi matami, aby nikt mnie nie usłyszał, ale nie jestem pewna. Byłam przywiązana łańcuchami do słupa i nie mogłam uciec. Dostałam ataku paniki i łzy zaczęły mi lecieć z policzków. Byłam przerażona, lecz nie potrafiłam wydusić z siebie żadnego słowa. Nie miałam pojęcia, gdzie jestem, ale miałam przygotowaną wodę i chleb na talerzu obok. Wokół leżały